Fuzja to zdarzenie, którego było wynikiem powstania serii Dragons Rising. Od początku nie wiemy, jak do niej doszło i kto to zrobił, ale możemy wysnuć pewne podejrzenia i teorie. O tym właśnie w tym filmie, więc zapraszam was już do oglądania go. Fuzja połączyła nam wszystkie wymiary, jakie obecnie mamy w Ninjago i spowodowała wielki miszmasz, który połączył różne plemienia i nacje, jakich jeszcze dotąd nie znaliśmy i te, które są obecnie nam bardzo dobrze znane, jak i kojarzone. Ale jak ta fuzja powstała i prawie unicestwiła cały świat Ninjago? Coś silnego i potężnego musiało się tam zadziać, że takie rzeczy miało miejsce, bo nie mogłoby to się zdarzyć z przypadku po prostu. Zamieszany w fuzję w jakimś stopniu na pewno był Mistrz Wu i to już jest wiadome nam od jakiegoś czasu. Wiedział, że takie coś się wydarzy, ale nie poprosił oczywiście o pomoc. Jak zwykle próbował sam wszystko ogarnąć i zapobiec, przez co prawdopodobnie sam zapłacił za to życiem i w dodatku powodował zgrzyt w grupie ninja, szczególnie od strony Arina, bo jego rodzice właśnie zniknęli przez naszą koalescencję wymiarów. Prawdopodobne jest też to, że złapanie smoka pod władzę i użytek Imperium mogło przyczynić się do fuzji, bo jednak zaburzyło to wszystko, na czym świat stał, ponieważ smoki źródła, jak już wspominałem kiedyś w którymś z filmów na kanale, są w Ninjago na wzór takich bogów i bóstw, dzięki którym cały ten świat funkcjonuje. A jak zaburzysz równowagę i porwiesz na przykład takiego smoka, no to klapa, bo jednak dla całej układanki brakuje jednego, co mogłoby zaburzyć sekwencję całego świata Ninjago. Ewentualnie mistrz Lorda Rasa mógł coś tam zadziałać od swojej strony, bo jednak wydaje mi się, że to mega dobry plan zmienić stronę jednego z ninjasów, a nawet dwóch, bo jeszcze Jay, uwolnić piątkę itp. No plan, powiem wam, że bardzo dobrze przemyślany, a w dodatku mistrz Rasa wydaje się na ultra potężnego, więc on też mógł coś tam namieszać w tym świecie, co by pozwoliło mu spowodować takie wydarzenie. Może od dawien dawna czeka na odpowiedni moment, by zaatakować ninja w słabszym ich okresie. Albo jeszcze coś silniejszego miało miejsce, czego jeszcze dotąd nie udało nam się pojąć i zrozumieć, albo po prostu o tym nie wiemy. Zostało nam jeszcze tylko poczekać, a twórcy ugotują nam trzeci sezon Powstania Smoków i może w nim będzie coś sypnięte bardziej o fuzji i jak mistrz Wu mógł się do niej przyczynić. Ciekawość mnie zżera, a najgorszy jest fakt, że sezon trzeci jeszcze pół roku, mech, ale zakładam, że jakaś stara lub nowa postać bardzo silna brała w tym bierny udział. A wy macie jakieś ciekawe teorie lub myśli, jakby mogła fuzja powstać? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. A to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, to będę wdzięczny za pozostawienie po sobie subskrypcji i łapki w górę. Do zobaczenia już niebawem i hej!